Mamy godzinę poranną, przyjechaliśmy właśnie na pole sprawdzić, czy pójdzie uprawa. Wczoraj, czyli w poniedziałek, sporo spadło u nas. Jeszcze nie, spa- nie sprawdzałem ile, ale no cały dzień lało i to taki dosyć obfity deszcz. Tu mamy trzy działki do uprawy. Tu już ostatnio przed weekendem zaczynaliśmy uprawiać. Jakoś tam mocno się do buta nie lepi. Także zaraz ogarniemy maszyny. Zanim, zanim ogarniemy, to może jeszcze troszeczkę przeschnie. Myślę, że po ścierni powinno pójść, aczkolwiek tak miejscami jeszcze trochę jest wilgotno. No zobaczymy, zanim ogarniemy sprzęty, to minie jeszcze z dwie godziny, wiaterek wieje, może troszeczkę przeschnie, słoneczko na razie świeci, jak widzicie. Może spróbujemy coś tam dzisiaj podziałać. No tutaj jest na poprzeczniaku, to było trochę zjeżdżone, dlatego też tak może jeszcze trochę woda wybijać. Ale no zobaczymy. O, ja już za sterami sprzętu. Ale pierwsze co? O, ale hechol. No pierwsze co? Tu jest Attila podpięta już. Jadę na plac się wydmuchać cały. Muszę chłodnicę, filtry, takie duperele wydmuchać. Mimo że jest wilgoć, to tam ostatnio yy, już go dawno nie dmuchałem i tam trochę jeszcze wcześniej, zanim padało u nas w kurzu, robiłem, dlatego muszę przedmuchać go. Temperatura już spada poniżej dziesięciu w nocy, już się śnieżka zapaliła, że jest zimny olej w skrzyni. Jeszcze muszę maszynę przesmarować, wysmarować wszystko. Traktor wraz z agregatem, znaczy z pługiem dłutowym. No i jedziemy, jedziemy działać. Miejmy nadzieję, że nie będzie już padało. Na razie tego deszczu starczy. Trzeba trochę popracować w polu. Fu, ale zakurzony. No, traktor mam odmuchany, ogarnięty. Teraz przesmarować mi wszystko zostało. Niestety tutaj stety, niestety, z jednej strony to dobrze, z drugiej nie, bo jest dużo roboty. Ale lepiej, żeby było więcej smarowania niż później się męczyć. Muszę przesmarować Attilę. Tutaj na każdym sworzniu jest kalemitka, jak możemy zobaczyć.
Na każdym sworzniu jest kalemitka. Tam na wale też po jednej mamy. Po dwie w sumie na, na wale. Muszę to przesmarować. Tu jeszcze czubki, te skoski, dęsiostopki, czy jak to tam woli, jeszcze chwilę porobią. Jeszcze je całkiem dotrzemy. No dobra, ja się biorę za smarowanie i później pogadamy coś tam na polu więcej. Mamy godzinę jedenastą trzydzieści siedem. Właśnie wyjechałem na pole. Słoneczko jest, wiaterek delikatny jest. No dzisiaj się nie śpieszyłem z wyjazdem, no bo chciałem, żeby troszeczkę chociaż tak delikatnie obwiało to te ścieżki po, po tym deszczu, dlatego sobie tak na spokojnie wyjechałem, tu sobie potankowałem, nasmarowałem się i, i lecę próbować te ścieżki ryć. Wjechałem właśnie tutaj, już głęboszuję. Przejechałem tam jeszcze po linii prostej w tej i we w te, sprawdzić, czy tam będzie szło. No i w miarę idzie. Tutaj ustawiłem sobie mniej więcej yy, poślizg, znaczy poślizg, yy, żeby sobie zerknąć tutaj na komputerze, jaki ma poślizg. Średnio pokazuje dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, to jest maksymalnie procent poślizgu. Wydaje mi się, że nie ma, nie ma tragedii na te ścieżki gliniaste po tym deszczu, to w miarę, w miarę idzie. Na razie robię tu ścieżkę poprzeczniakową, całe pole dookoła sobie objadę i dopiero będę śmigał po prostej. Fajna dosyć działka. Tu ogólnie jesteśmy na takim kompleksie dziewięćdziesiąt sto hektarów, dokładnie nie wiem, najlepiej to wiedzą ci, co pryskają. Także oni to zawsze mają dobre pomiary tam porobione tego. Tu są takie trzy działki, one są tylko drogami wiatrakowymi podzielone. I, i tutaj już te pole na prawo, tutaj już w weekend, w sobotę zrobiłem. Bartek tutaj część uprawił Tigerem. Ja mu przejechałem całe ścieżki. No i teraz tutaj przyjechałem na tą działkę. Jeszcze tam na prawo za tamtą działką mamy następną działkę. Też ją będę robił. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie.
Jak to, jak to będzie, będzie szło. Jest, teraz mamy trochę, trochę czasu. To uprawiamy te ścieżki, bo Bartek wjechał Tigerem, tam to mówił, że była tragedia po prostu. Bez jak zanim, zanim zrobiłem ścieżki. Dlatego trzeba, trzeba je uprawić. To twardo jest, twardo jest, czuć, że jest twardo. Mam osiem kilometrów nastawione. Z radaru mi pokazuje, że jadę gdzieś sześć i pół kilometra. Poślizg siedemnaście procent, dziewiętnaście procent. Pokażę wam, na jaką głębokość gdzieś ryjemy. Pierwsze co, to sobie zmierzymy podziałkę. Mam ustawione pod pięćdziesiąt. Każdy gdzieś od środka. No pokazuje, że co dziesięć centymetrów jest. Mniej więcej gdzieś tak zrobione. Podziałka. Tak od środka do środka. No tak dziewięć, dziewięć i pół pokazuje. Tu mam pod pięćdziesiąt ustawione. Łapa siedzi. Patrzcie, jak łapa siedzi. Tu mamy dłuto. Widzicie? Tu jest dłuto. Wyciągnijmy maszynę. O, szmatę jeszcze znalazłem, jak smarowałem. Yy, miarkę wyciągniemy. Na pięćdziesiąt centymetrów ją wyciągniemy. No i mierzmy. czterdzieści trzy centymetry. Tak, no z groszem. Macie tutaj, drodzy widzowie, na czterdzieści trzy centymetry. Oczywiście ta podziałka, głębokość tu wszystko zależy, jakie mamy dłuto. Czy jest zużyte, czy nie. Ja mam świeże dłuta pozakładane.
Także tu pokazuję, że pod pięćdziesiąt, a tak w rzeczywistości uprawiamy na czterdzieści, gdzieś trzy centymetry, czterdzieści centymetrów. Mogę dać, jakbym dał tu na równo, to bym równe czterdzieści uprawiał, także mogę troszeczkę wypłycić, tak żeby czterdzieści centym-, czterdzieści centymetrów robić. Tak musiałbym tutaj. Dotąd bym ustawił tę podziałkę, bym miał czterdzieści centymetrów gdzieś ustawione. Ryjemy głęboko, żeby zerwać tą warstwę zagęszczoną. Ta warstwa zagęszczona ziemi na ścieżkach technologicznych, na zdrowy rozum, prosty, po prostu na prosty taki rozum, bez kombinowania, nie jest zagęszczona na centymetr czy dwa centymetry, tylko ona jest zagęszczona ło, na dobre trzydzieści centymetrów mi się wydaje, bo to ile ten ślad może mieć szerokości? Tyle? Pół metra, pięćdziesiąt centymetrów, dwa ślady, no to masz metr. A tak trzyma, że traktorem czasami się uciągnąć nie idzie. Nie idzie się nim czasami uciągnąć. Jakby to było tylko na centymetr czy dwa centymetry zagęszczona ziemia, to bym fruwał z tym jak głupi. A to tak trzyma, czyli jest naprawdę na grubo centymetrów ta ziemia zagęszczona od kół i nie dość, że ona jest tylko tutaj na szerokość kół zagęszczona, to jeszcze ona zagęszcza się na boki, ścieżka się rozchodzi. Dlatego trzeba to dobrze zryć. Fajnie by było, jakby Attila była na przykład cztero, czterometrowa, to ona jeszcze by tu ryła, za śladem sobie na spokojnie. Chociaż ten traktor, on i tak jest na maksa rozstawiony, on jest szerszy niż te zwyczajne traktory przy, przy opryskiwaczach. Także Attila spokojnie tą ścieżkę łapie, ale jakby była czterometrowa, to jeszcze tutaj tak za ścieżką te boki by brała sobie fajnie. Ale i tak nie ma tragedii. Jest bardzo dobrze zerwana ta ziemia. Ścieżka jest bardzo dobrze zerwana, bo już tam wcześniej uprawiałem, tak jak mówiłem, Bar- Bartek miał, Bartek jak wjechał po, po Attili, to mówi, że bajka. Idzie leciutko, a wcześniej jak jechał bez Attili ścieżką, to mówił, że się uciągnąć nie mógł. Jeszcze jak dzisiaj, wczoraj w sumie jak dolało deszczem, to dzisiaj to by stał w miejscu tak naprawdę. Także nie ma, nie ma lipy, nie ma oszukiwania, bo to i tak później wszystko wyjdzie i tak. Uwierzcie mi, drodzy widzowie, ścieżki przy dużym sprzęcie Są tak ugniecione, że jednak czasami warto je, warto je zerwać. Warto je zerwać, bo uwierzcie, tam gdzie nie zrobiliśmy ścieżek, było po prostu je widać. Mimo że było gruberem uprawiane na trzydzieści centymetrów, to i tak było je, te ścieżki widać. A teraz po tym nie będzie, bo ziemia została zerwane, zostało wszystko i teraz agregatem przeleci, nie będzie śladu, że jeszcze była ścieżka. My i tak co roku staramy się przesunąć te ścieżki w bok, żeby były przesunięte, ale i tak później je widać. Nie jeździmy nigdy, co roku nie wychodzą nam ścieżki w tym samym miejscu. Znaczy no zależy jakie pole jest, tak? Zależy wszystko jakie pole jest. Czy jest możliwość przesunięcia ścieżek, czy nie ma. Jeśli jest, to zawsze przesuwamy te ścieżki w bok, a jak nie ma, no to robimy w tym samym miejscu, nie? Ale tam gdzie są przesunięte w bok, to te stare i tak widać i tak. Dlatego, drodzy widzowie, warto, warto jest zerwać te ścieżki przed siewem, żeby były zerwane i wtedy będzie, będzie petarda. A my ruszamy i jedziemy dalej z robotą. Wyszedłem na papierosa i jeszcze wam przy okazji pokażę prawdziwy kamień. Kamieniołom normalnie z ziemi. Patrzcie, jakie kurda bryły. Rękawiczek szkoda, że nie wziąłem, bo bym wam coś pokazał. A mianowicie jaka jest różnica między ścieżką, a między rzędziem, między ścieżkami, jeśli chodzi o wilgoć. Dzisiaj jeszcze tego tak, dzisiaj tego nie zobaczymy, tak? Ale mam nagranie z tamtego pola, jak robiłem przed weekendem, a czy na weekend jak robiłem. Teraz tutaj fajną góreczkę mam, ale nie o tym, drodzy widzowie. Chciałem, nie wiem czy kamera to odda, ale normalnie widać, yy, gdzie był ślad traktora robiony. Po prostu jest sucho. Normalnie suchą ziemię wyorywuję, a środek między kołami jest wilgotny. A tutaj, gdzie jecha, jeździły koła, jest tak ziemia zdegradowana, że nawet wody, wody tam nie ma. I to jest, to normalnie widać wszystko. To wrzucę wam. Ono jest z kabiny, te nagranie, ale powinniście dojrzeć. Ziemia normalnie była wszystko wilgotna, a normalnie na ścieżce suchą ziemię. Tu jest fajnie widać, jak przerzuciło tą ziemię. Sucha ziemia. Patrzcie. Co, patrzcie, co tu się dzieje na ścieżce.
Widzicie, co to się dzieje? To jest kamień, kamień, beton. Przypuszczam, że nawet mimo tej wilgoci, która jest u nas, nie zaorałbym tej ścieżki pługiem. Tu to już w ogóle widać, sucha ziemia jest, pyłek, pyłek, troszeczkę jest zwilżona. Ale ja wam pokażę na nagraniu yy, z weekendu, jak robiłem, jaka była normalnie różnica, gdzie tu był pas suchy, wilgotny był, a tam znowu pas suchej ziemi normalnie był. Ścieżki zwyczajnie po prostu nie, przyjmu, nie przyjmowały wody. Teraz akurat popadało, no dolało wczoraj, popadało ładnie, to jakoś ta ziemia, a tam jakoś ta woda na mniej zbitych ścieżkach jakoś przesiąkła, ale tu gdzie była, gdzie jest glina i, i beton, to, to nie dostała ta ścieżka wody, w ogóle nie przyjęła. I to też jest fajne, to, że na przykład bardzo dobrze tamto zadziałało, tutaj na tym polu, gdzie było uprawione przed deszczem, ścieżka zrobiona, sucha ziemia wyrzucona została, popadało na nią i jest cały pas zwilżony. Normalnie jak tą ścieżkę tam wyorałem, Bartek, Bartek po mnie przejechał Tigerem, normalnie było widać, gdzie, gdzie, było, gdzie była ścieżka, bo była normalnie wymieszana sucha ziemia. Nawet to trochę z tą wilgotą jak się wymieszało, to nic nie dało, jasny pas ziemi był. To jest znak, że ugniecone ścieżki nie przyjmują w ogóle wody. I mamy, drodzy widzowie, pierwsze komplikacje. Complication. Urwana łapa. Nie no, świruję. Zobaczmy, co tu się stanęło. Zerwało gwint w śrubie. Widzicie? Znaczy nie w śrubie, tylko w nakrętce. Kurwa, wyciągnąć to. Ale patrzcie, jak spiłowało chujnie nakrętka. Spiłowało normalnie gwint w nakrętce. Łajno w chuj. A tu mamy taką blaszkę w środku. Teraz ją wyciągnąć, to jest kurczę wyczyn. O, i tu jest taka blaszka przychodzi. Zabezpieczająca. Już wam pokazuję. Kto nie ma tili, nie robił, to nie będzie wiedział. O, takie coś. No to jest zabezpieczenie kołkowe po prostu na wypadek tego, gdy tłok nie zadziała, siłownik, No, z jednej strony jest to dobre, z drugiej uciążliwe. Jeszcze tu jest ta śruba tak dojebana, że kurna, tu teraz młotkiem bić to jest masakra. Ale zaraz coś tu pokombinujemy. Ciśnienie mam ustawione sto bar, sto z groszem. Tak jak powinno być, tłoki pracują bez problemu. Ale tam gdzieś jest kamień. Później tam zerknę. Tam troszeczkę akurat wał mi zablokowała łapa i się zaczęło ciągnąć, ale ja to zaraz rozciągnę. Yy, no mam ponad sto bar. Tłoki ładnie pracują, widać, że tego, widać gdzie tam ma ciężko czy coś, to one się uginają, ale jednak no był gdzieś kamień, nie zdążył zadziałać, albo po prostu tak umiejętnie podszedł, że zerwało śrubę, nie? Nakrętkę. Albo nakrętka po prostu dziadowska jest i nie wytrzymała tempa. Łajno teraz takie produkują. No co zrobimy? Dobra, idę to zrobię i zaraz ruszamy dalej. Jeszcze chciałem wam coś pokazać. No widzicie, stara śruba zardzewiała. Patrzcie, jak się rozciągła. Z kontrą. Kontra jest. Patrzcie, jak się śruba rozciągła, że wszystko luźne jest. Nakrętki są dokręcone, a tu jest luźna ona. Patrzcie, jakie, jakie to są naprężenia, że tę śrubę taką dziesięć dziewięć na klucz dwadzieścia dwa rozciąga. Że normalnie luźna jest. Już jedną dokręciłem, tą też dokręcę i pewnie tam jeszcze inne też popatrzę, bo widzę, tu jest już następna luźna. Posprawdzam od razu to, jak już tu majstruję, to sobie zerknę to. Szybka zmiana planów. Mój zestaw. Pyk New Holland z turem. Przyczepka, pronarka, tu mam nasiona. Skończyłem działkę yy, głęboszować, w sumie ścieżki. Przyjechałem na pole dwanaście kilometrów oddalone, gdzieś plus minus od y, gospodarstwa, na działkę o powierzchni trzydziestu sześciu hektarów gdzieś. Tu jest jedna duża, fajna działka, prosta, no i tam są, też jest jedna, tylko jest podzielona rowem. Przyjechałem chłopakom, w sumie Tomkowi przywiozłem nasiona i nawóz. On tam sieje, siejemy jęczmień. Yy, idę tam bliżej zestawu, to wam zaraz coś powiem. Tego zestawu jeszcze u mnie nie było. New Holland Genesis z Focusem czterometrowym. Chyba nawet nie miałem jeszcze okazji go nagrać. Ładnie tu trzeba słupy na kwadratowo porobić, bo jest tych słupów, żeby to partacko nie wyglądało. Pole po rzepaku, stanowisko przygotowane.
Od razu jest jeszcze przed fokusem talerzowane. Ale zatrąbił. I robota tutaj idzie na gospodarstwie. Nie ma to tamto. Pokażę wam ten zestaw z boku, znaczy z bliska. O. Ten traktor z tym siewnikiem robią konkretną robotę na gospodarstwie. A wracając do siewu, odmiana Sandra w ilości stu czterdziestu kilogramów na hektar. Podsiew nawóz Timac Agro w ilości stu kilogramów na hektar. Tu fajnie ma Tomek zrobione, że może sobie jeździć, same ścieżki na, obsiać, tak jak tutaj, i później dopiero sobie środek wypełnia automatycznie, tutaj ścieżki mu wychodzą. Tak pamiętam, rok temu był rzepak siany, że całe pole było pierw ścieżki obsiane i dopiero były y, luki wypełniane między, między ścieżkami. Tak to wygląda. Popadało. Tam widzę, już się troszeczkę kurzy. Tam będzie inaczej, bo tu mamy las, jak widzicie. I po, tutaj od poprzeczniaka tak nie schnie, jak tam z drugiej strony pola. I tak tutaj o wiele, o wiele wcześniej było, było tutaj Krzysztof, zanim, zanim Tomek tu dojechał, to już Krzysztof tutaj y, część już wcześniej potalerzował. Z rana, on tu z rana przyjechał. Tak wygląda, nasionka leżą, jak akurat siewnik podnosił Tomek, żeby słup obrobić.